Tu mówiło mnie?
Ja pierwsza będę się stresować, także ja mam podwójne zadanie, bo ja muszę tak stresować się najpierw walką Artura, a potem jeszcze sama muszę walkę mieć swoją, więc dla mnie to będzie w ogóle obciążenie psychiczne level hard.
A mieliśmy obejrzeć to, prawie się pobili. To jutro obejrzymy. A w której minucie o mnie mówi? 7:40, dobra.
Z tego wyniknie.
W walce wieczoru Don Kasjo, Norman Parke. Zacznę od pytania, dlaczego super?
To będzie super. To będzie super walka. Wiesz co, bo jestem ciekawa troszkę tej walki, bo Parke jest też dobrym stójkowiczem, ale jak ma nogi. Tutaj nóg mieć nie będzie mógł korzystać z tych nóg, tylko sam, bo oni w boksie walczy, prawda? Tylko w boksie. A jednak Kasjusz ma tam przyłożenie w tych rękach, więc bardzo jestem ciekawa, jak sobie Parke poradzi tylko i wyłącznie w boksie.
Kto, twoim zdaniem, czyja ręka powędruje do góry?
No chyba Kasjusz.
To ciekawa opinia, bo tutaj bardzo dużo osób twierdzi, że Norman jest zdecydowanym faworytem.
Tak? No ja nie, ja bym tak nie uważała. Ja bym tutaj tak nie uważała. Jednak Kasjusz ma tam ze sobą te zaplecze amatorskie troszkę. I pamiętaj, że zawsze jak zawodnikowi MMA, który ma stójkę dobrą w sensie ręce i nogi, zabierzesz te nogi, to to już nie jest to samo. Bo boks jest zupełnie inaczej się układasz, zupełnie inaczej stoisz w stosunku do przeciwnika, niż jak masz jeszcze do tego nogi i masz kopać. To jest zupełnie co innego. Zobacz, jak stoją bokserzy, a zobacz, jak stoją zawodnicy choćby, tak, albo choćby z kickboxingu, jak oni są ustawieni. To jest zupełnie, zupełnie co innego, nie? Gdzieś ci z kickboxingu gdzieś tam jak, czy z Muay Thai jak trenują, no to oni zupełnie inaczej stoją, żeby nie mieć tej nogi z przodu, żeby nikt im tej nogi nie okopał.
Pozdro od Don Kasjo napisz się.
Tak, a tutaj wiesz. Także jest, ja stawiam na Kasjusza.
Trader, napisz się, jak się z tobą skontaktować.
I wspomnisz moje słowa, że tak myślę.
Pozdro od Don Kasjo.
Zobaczymy po gali.
Będę jedyną, która powie inaczej. <laughs>
Na sam koniec, stawką jest kilogramowa sztabka złota w tym pojedynku. Myślisz, że na przykład tobie będzie też dane kiedyś powalczyć o taką sztabkę złota?
A to my nie walczymy o sztabkę złota?
Tylko o pas złoty.
What? Nie?
Trzeba pójść do organizatorów i powiedzieć, że tak nie może być.
Przecież co, to też walka o pas, to powinna być ta sztabeczka, hello. <laughs> Nie, no to jest najmniej istotne tak naprawdę. Fajny, fajny dodatek, super marketingowo to jest rozegrane, ta sztabka złota, świetnie naprawdę, ale to jest akurat najmniej to istotne. Także.
To życzę, żeby to, co było najbardziej istotne, zdrowie, żeby dopisywało, żeby ta walka się odbyła.
No i dokładnie, zdrówko.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na gali.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dziękuję.